No siemanko, wracamy do Syberii. Jakby coś y, było słychać. Jakieś takie pyk, pyk, pyk albo w, czyli nawiewy czy coś tam. To dlatego, że y, jest obok mnie piec na pelet, więc y, on może y, no, wydawać dźwięki. No a jakby to było jakieś stukanie i pukanie, no to będzie tak, że to po prostu jest Fuchs, czyli mój pies, który y, akurat teraz pragnie się bawić i y, no, molestuje tam swojego misia czy coś tam. Więc tak, chciałabym was przeprosić na wstępie za to, że nie było mnie dość długo znowu, dlatego że miałam przerwę, bo musiałam się przeprowadzić, więc też nie miałam internetu, bo dopiero w zasadzie dzisiaj załatwiłam internet.
Witam.
Dzień dobry pani.
Czy jest pan barmanem hotelowym?
Nazywam się James, panienko. James Automat Pielęgniarz. Nie jestem barmanem.
A, coś mi się wydaje, że byłeś robiony przez Hansa Voralberga.
Przepraszam, nie chciałam cię urazić.
Jeśli można, panienko, byłbym wdzięczny, gdyby bardziej uważała pani na słowa, których używa.
Jezu, on wali tymi paznokciami o ten parkiet. Okej, nie wiem, misja?
Szukam Madame Romański. Czy wiesz, gdzie ona jest?
Od piętnastej trzydzieści do szesnastej czterdzieści Madame Romański przebywa na molo. Herbata jest serwowana punktualnie o piątej.
A,
Czy można się z nią spotkać?
Jak pani sobie życzy, ale proszę uważać na słony wiatr.
no proszę. Czyli mamy możliwość się spotkać z panią Heleną. Bardzo się cieszę.
Czy możesz mnie zaprowadzić do Heleny Romański?
Nie o tej porze, proszę pani. Madame jest na końcu mola i patrzy na morze.
Czyli trzeba będzie wykombinować, yy,
Więc?
Madame wie, że o tej porze roku nie wychodzę na molo.
jak tutaj...
Moje mechanizmy psują się pod wpływem niszczącego działania soli i piasku.
Jak tutaj ją sprowadzić, albo coś ten deseń.
Proszę posłuchać. Może pani usłyszeć wiatr wiejący wzdłuż plaży i w stronę morza. Nazywamy to słonym wiatrem. Pewnego dnia doprowadzi nas do szaleństwa.
Przestań, tylko trochę poświęcenia.
Nie, zostanę tutaj i przygotuję się na wypadek, gdyby madame mnie potrzebowała. Potrafi być nieprzewidywalna. Te jej gwałtowne zmiany nastroju.
O! No ciekawe. Od tej strony nie znamy Madame Romański, więc...
Czy słyszałeś o Hansie Voralbergu?
Może Hans?
To nazwisko nie jest mi obce.
No oczywiście, ja jestem wręcz pewna, że Hans Voralberg zrobił tego.
Naprawdę? Znasz Hansa Vorarlberga?
Tego nie mogę powiedzieć, proszę pani. Madame zabroniła mi rozmawiać o nim z kimkolwiek, a nawet wspominać jego imienia.
O! To ona też go zna.
Dlaczego?
No, w zasadzie tak, bo tam było takie jedno zdjęcie.
Nostalgia, smutek, terapia. Proszę sobie to nazwać, jak pani woli. Nigdy o tym nie rozmawialiśmy, dobrze? Madame byłaby zła, dowiedziawszy się, że wiem o tym, a teraz także i pani.
Bez obaw, słowo harcerza.
Przecież nie jesteś harcerką.
Czy wiesz, gdzie jest Komkolzgrad? Zostawiłam tam swój pociąg i maszynistę. Nie zgadniesz, on też jest automatem tak jak ty. Jest nawet między wami rodzinne podobieństwo.
<laughs> No bo macie tego samego w cudzysłowie ojca.
Po pierwsze, nie mam pojęcia o Komkolzgradzie. Po drugie, nigdy nie jeżdżę pociągami. Po trzecie, istnienie innego automatu o tak wysokim poziomie finezji jak mój wydaje się nieprawdopodobne.
<laughs> No faktycznie jesteście podobni.
Madame zawsze zapewniała mnie, że jestem unikalnym modelem, darem dawnego wielbiciela.
No tak, ale wy obaj wyglądacie podobnie.
Darem dawnego wielbiciela. Mm.
Wiesz, tęsknię za nim.
No się nie dziwię, Kate.
Dlaczego nie przyjechał tu ze swym pociągiem?
Ja też tak trochę.
Nigdy nie pozwoliłbym Madame Romański oddalić się samej.
To długa historia, ale mam nadzieję, że wkrótce znowu go zobaczę.
To bardzo wzruszająca zażyłość, proszę pani.
<laughs> Ja mam nadzieję, że aż tak bardzo nie będzie słychać tego pieca, żeby to nam nie przeszkadzało.
Nazywam się Kate Walker.
Wiem, że to miało być na samym początku, że ona się przedstawia, ale trudno.
Miło mi panią poznać. Czy przyjechała pani na leczenie?
<laughs> Nie, chcę tylko spotkać się z Madame Romański.
To akurat jest najmniej ważne, dlatego kliknęłam to na końcu.
Z przyjemnością podam herbatę, gdy madame wróci ze spaceru.
Nie chcę się narzucać. Może nie życzę sobie pić herbaty w moim towarzystwie.
Mhm.
Madame lubi sobie ponarzekać, ale proszę uwierzyć, ona uwielbia wizyty.
W takim razie dziękuję za zaproszenie.
No to super. To wygląda na to, że będziemy mieli okazję.
Pójdę już. Do zobaczenia, James.
Z przyjemnością znowu panią zobaczę.
O, to miłe. Co tu mamy za mechanizm taki bardzo dużo butelek?
Skorzystam z tej sterowni później.
Aha.
Jeszcze nie teraz.
Tutaj mamy taki mechanizm, do którego potrzebny nam jest jakiś kod.
Chyba nie działa.
Eee, I właśnie nie mam pojęcia jaki, więc to priorytet w zasadzie. Bo tam byśmy się dostały na molo. Dostały Kate Walker. E, dostałybyśmy się na molo i tam byśmy może znalazły panią Helenę. O, tutaj nie byliśmy, tutaj nie skręcałam wcześniej, bo nawet w zasadzie nie wiedziałam, że tu można skręcić. Spróbujmy jeszcze raz. A, to podgrzewa wodę tutaj. Być może to potem po prostu nam będzie potrzebne. Wyjdźmy sobie na zewnątrz. Ja tam jestem ciekawa, czy ten koleś nadal tam jest przy tej fontannie.
Muszę unikać tego wstrętnego recepcjonisty i nie dać się zauważyć.
Aha, czy nie możemy?
Muszę go czymś zająć, by móc spotkać się z Madame Romański.
Tu jest jakiś kod rezydenta i Hans Voralberg miał czternaście siedemdziesiąt osiem, a Helena Romański miała dwanaście siedemdziesiąt.
Ja bym spróbowała te dwanaście siedemdziesiąt. Spróbujmy to tam wpisać. Bo wiecie, to jest jakiś trop, no nie? dwanaście siedemdziesiąt.
Cholera! Nie działa.
Nie.
Tak jak przypuszczałam.
A... <laughs> A ja nie, ja myślałam, że zadziała. Tam było czternaście siedemdziesiąt osiem.
Chyba nie działa.
A, a. O! Tutaj się drzwi otworzyły. Jakim cudem? Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. O ja, no teraz to ma trochę więcej sensu, ale Kate, nie wychodź mi stamtąd. O, tutaj na ziemi coś leży. Jakaś karta. Nie wiadomo, czy to nie jest jakaś karta dostępu. O właśnie, kod tymczasowy zero dziewięć sześć osiem. I to będzie nasz kod na pewno do tych drzwi. zero dziewięć sześć osiem, dawaj. Tak. Mamy to. O, co to jest? Lornetka czy co? Nie maska gazowa, co? Ale tu pięknie. Zresztą już to mówiłam, no nie? Nareszcie porozmawiamy z Heleną Romański. Boże, jestem tak podekscytowana.
Madame Romański?
Serio.
Madame Helena Romański?
Kim pani jest? Czego pani chce?
Przykro mi, że przeszkadzam. Nazywam się Kate Walker. Przychodzę w imieniu Franka Malkowicza.
Malkowicz, ten stary niecnota. Jest pani jego krewną?
<laughs> Nie, ale prawie.
Niezupełnie.
<laughs>
Jest przyjacielem mojej matki. Powiedział mi, że może pani być tu, w Aralbadzie. Jestem prawnikiem z Ameryki.
Czemu zawdzięczam pani wizytę?
Nareszcie, Boziu.
Przybyła pani z tak daleka. Sprawa musi być poważna.
Istotnie, zajmuję się niezwykle pilną i delikatną sprawą.
Mam nadzieję, że uda mi się ją ściągnąć do tego Komkolzgradu.
Właśnie opuściłam...
Później, moja droga, później. Trochę boli mnie głowa. Te hotelowe maski są dość niewygodne. Muszę wrócić do środka. Proszę, bądź tak miła i zawołaj mego pokojowego.
Ale super.
Pokojowego, oczywiście.
Zobaczymy, jak działa ten James. O nie, recepcjonista.
Znowu tu jesteś? Jak śmiesz pokazywać się tutaj? Wynoś się, natychmiast!
O kurczę.
Proszę pana, muszę koniecznie odszukać.
Pani Romański? Y, tak. Przepraszam. Kłamstwem się tu wdarła. E, nieważne jak się jest ostrożnym, zawsze znajdzie się intruz. O, ale to się już nie powtórzy.
Ej, tam intruz.
Wyleci stąd na zbity pysk, zanim się pani obejrzy. Mam nadzieję, że nie zdenerwowała pani zbytnio.
O, tutaj też piękna muzyka, jak zwykle.
Ależ Feliksie, nie bądź takim gburem.
O, właśnie.
Ta pani jest moim gościem.
Pani gościem?
No i super.
Ależ to niemożliwe. Ten wandal nie znał pani jeszcze przed trzema godzinami.
Dość, Feliksie, zanim kogoś obrazisz.
I co z tego?
Pani Romański, proszę. Ta maniaczka pojawiła się tu wcześniej i chciała zniszczyć fontannę. Jeśli to nie był...
To był jedyny sposób na to, żebyś ruszył e, tyłek z fotela, czy tam z krzesła, bo oglądałeś mecz, więc hello.
Powiedziałam dość. Proszę traktować pannę Walker z szacunkiem godnym mojego przyjaciela. Nie ubliżaj jej i nie przeklinaj. Czy wyraziłam się jasno, panie Śmietano?
A nie śmietano.
Tak, tak, bardzo jasno, madame Romański. Proszę przyjąć moje najszczersze przeprosiny.
O ja.
Bardzo dobrze, Feliksie. Możesz odejść.
Czyżby się nazywał Felix Śmietana? Dobra, idziemy po Jamesa. Widać, Kate nie musiała się zbytnio tłumaczyć. Bardzo mi się ten fakt podoba. Im mniej tłumaczenia się, tym lepiej.
Madame Romański?
Czy James już nadchodzi? Proszę mi tylko nie mówić, że jeszcze go nie wezwałaś.
No właśnie, on nie chce przyjść.
Moja biedna głowa. Proszę, zadzwoń na niego. Porozmawiamy dalej w środku.
Zadzwoń na niego? Pod jakiś numer muszę zadzwonić? Może ten? Aha, bo tutaj jest przecież ten. Do dzwonienia. Ale ja to tego nie chciałam ściągać, ja to chciałam pociągnąć. Dokładnie. Ale ja nie wiem, czy to coś dało. Bo jednak trzeba go wziąć i postawić gdzieś bliżej, może on nie słyszy. O, tu jest jeszcze takie ustrojstwo. I może... O, dzięki temu się uda. Nie? O Jezu! <laughs> Nie ogarniam. Może on łaskawie odpowie na pytanie, dlaczego nie przyjeżdża.
Na co jeszcze czekasz, James?
No właśnie.
Tylko mi nie mów, że znów nic nie słyszałeś.
Dzwon rzeczywiście dzwonił, lecz pogoda jest bardzo wietrzna.
To prawda, trochę wieje, ale co to ma do rzeczy?
Hmm.
Madame tego nie rozumie. Mówi, że automaty nie potrzebują ochrony. Jednak moje mechanizmy nie znoszą tych słonych wiatrów.
Aha.
Boję się wyjść na zewnątrz.
Czy moja maska mogłaby ochronić cię przed solą?
Okej. Czyli co?
O, z pewnością.
No, no to niech weźmie sobie tą maskę. Sam. O nie. <laughs>
Katie, kotku, więc spotkałaś ją już, tę Helenę? Jaka ona jest? Czy pamięta Franka?
Cześć, mamo.
O.
Tak, spotkałam ją.
Mama dzwoni.
A tak, mieszka w Aralbadzie. Podziękuj jeszcze raz Frankowi ode mnie.
Na pewno, kochanie. Więc jaki jest ten Aralbad? Może Frank zabierze mnie tam kiedyś.
To nadmorski kurort, mamo, ale nie jest już taki jak dawniej.
Bardzo ładny jest.
Byłabyś rozczarowana.
O.
Może masz rację.
Ale klimat pozostał.
Więc kiedy wracasz do domu? Zakończyłaś Już swoją misję?
No nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, mamo.
<laughs> Jeszcze nawet nie jesteśmy w połowie całej misji.
Nie udało mi się odnaleźć spadkobiercy, którego szukam, więc sprawa jest jeszcze otwarta.
Całej Syberii.
Helena Romański to trochę inna sprawa.
Posłuchaj, Ponczusiu, odnoszę wrażenie, że podążasz ślepą uliczką. Dlaczego po prostu nie wrócisz do domu, powiesz szefowi, że nie ma spadkobiercy i że zrobiłaś wszystko, co mogłaś? Et voilà!
Oj nie, to, to nie Kate Walker.
Chcesz, żebym do niego zadzwoniła?
Mamo, proszę, nie wtrącaj się.
Dokładnie.
Płacą mi za poszukiwanie Hansa Voralberga, ale ja chcę go znaleźć też dla samej siebie.
I słusznie.
Szczerze, jesteś uparta jak twój ojciec i nie mów, że mama cię nie ostrzegała.
Nie martw się, nie będę.
O, jedzie z Heleną chyba. W tym czasie, fajnie. Pewnie trzeba będzie jej coś podać do picia albo coś, że tutaj mamy całe to do obsłużenia.
To dla mnie zaszczyt widzieć panią Madame Romański.
To jest naprawdę dama.
Ludzie wiele mi o pani mówili.
Helena.
Ludzie wciąż o mnie mówią? Mój Boże.
Oczywiście wszyscy mówili mi, jaka była pani wspaniała. Była pani przecież jedną z najznakomitszych śpiewaczek stulecia.
Aha.
Tak więc byłam, moja droga, ale z pewnością nie przybyłaś tu, by grzebać w mej przeszłości.
Nie, chciałyśmy poprosić o pomoc.
Zostałam wplątana w pewną sprawę z powodu spotkania z panem Siergiejem Borodinem, dyrektorem leżącego na północny wschód stąd kompleksu przemysłowego Komkolzgrad.
Ale najpierw misja. <laughs>
Ach, pamiętam tę fabrykę. To doprawdy ponure miejsce.
No, prawda. <laughs>
Właściwie wszystkie one.
Panie Romański, Borodin jest jednym z pani największych wielbicieli. Gdyby zechciała pani zaśpiewać dla niego, spełniłoby się jego największe marzenie.
Psychofanem. I oddałby ręce Hansa.
Śpiewać?
Yy, tfu.
Moje biedne dziecko, nie śpiewałam od lat.
Ręce y, Oskara. Ech.
Czas zebrał swoje żniwo. Mój głos stał się jak ja sama, wyblakły i słaby, jak moje serce.
Oj nie, nie, to nieprawda.
O nie, czy nie posuwa się pani za daleko?
Ja się nie zgodzę.
Założę się, że pani głos nadal jest doskonały.
No, dokładnie.
Jesteś słodziutka, moja droga. Nie jestem jeszcze stara, ale patrzę rzeczywistości w twarz za każdym razem, gdy spoglądam w lustro. Teraz mogę powiedzieć, że śpiew to coś, co robiłam w przeszłości.
O. Mam nadzieję, że i tak zmięknie i nam pomoże.
Proszę zrozumieć, Madame Romański, nigdy nie posunęłabym się tak daleko, gdybym naprawdę nie potrzebowała pani pomocy.
No, otóż to.
Rozumiem, moja droga, ale zawodzi mnie zdrowie, jak i głos. Uwierz mi, nikt nie żałuje tego bardziej ode mnie.
Nie leciałaby tu sterowcem, gdyby nie musiała.
Pani życie musiało być wspaniałe, takie radosne.
Oj nie.
Ach, wspanialsze niż możesz to sobie wyobrazić.
Przywykłam śpiewać najlepsze utwory w najlepszych teatrach całego świata.
No, oprócz tego to na pewno. Ale wierzę, że życie artysty zawsze jest usłane nie tylko różami, ale i zawodami, i lękiem, i w ogóle.
Królowie składali mi hołdy, zalecali się do mnie książęta. Dorośli mężczyźni padali na kolana, słysząc pierwsze nuty mojego występu. Mój głos kruszył kryształy i serca.
Ojej. <laughs>
Wiele serc.
Nie jestem zdziwiona.
Wtedy pewnego dnia choroba zabrała mi dar, który dało mi życie. Głos zaczął mnie zawodzić coraz częściej.
No.
Przysłali mnie tutaj, aby zadziałał uzdrawiający czar tego kurortu. Miałam odpocząć zaledwie przez miesiąc, ale miesiąc zamienił się w rok, a lata płynęły coraz dłużej.
O. No to jest smutne.
Wygląda pani doskonale.
Dziękuję, moja droga.
Dobra. Hansa, co pytamy o Hansa.
Mam dziwne przeczucie, że Hans Voralberg pojawił się tutaj.
Znasz Hansa Voralberga?
O.
Niezupełnie. Szukam go, by załatwić sprawę jego spadku. Musiałam poszperać nieco w jego przeszłości, by trafić na jego ślad, więc teraz jest dla mnie kimś naprawdę bliskim.
I na pani ślad. <laughs>
Pani go znała?
Tak, znałam Hansa Voralberga. Słyszysz, James? Och, gdybym miała szansę znów spotkać Hansa, mojego Hansa. Mój Boże, co się z nim dzieje?
Ojej.
Gdzie jest?
Wśród zadanych tu pytań to jedno może okazać się trudne, madame.
Przykro mi, <laughs> nie mam pojęcia.
Żeby tylko jedno, James.
Celem mojej misji jest jego odnalezienie, dlatego muszę wrócić do mego pociągu tak szybko, jak to będzie możliwe i wydostać się z Komkolzgradu.
Dokładnie tak. Dlatego potrzebujemy pani pomocy.
Więc nie możesz go odnaleźć bez pomocy pociągu.
Pociąg to jeden z jego ostatnich wynalazków. Podobnie Oskar, automat maszynista. Mam przeczucie, że oni doprowadzą mnie do niego.
Tak, tylko Oskar musi odzyskać ręce.
Słyszysz, James? Mogę znów spotkać się z Hansem. Marzyłam tak długo o spotkaniu z moim najdroższym ukochanym. Gdybym tylko znów mogła śpiewać, gdybym była w Paryżu.
Ojej! To ona była w nim zakochana?
Zamówiłabym tam cudowny koktajl George'a. Tylko on wiedział, jak go przygotować. Prawda, James?
Tak, proszę pani.
Ojejku.
Jak pani często wspominała, bez jego słynnego koktajlu pani paryskie tournée zostałoby prawdopodobnie odwołane.
Nie rozumiem.
Ja nie pamiętam dokładnie już tej historii.
Nadzwyczajna historia, moja droga. Grudzień był wtedy niezwykle zimny i mokry.
I trochę sama jestem zaskoczona.
Miałam tego wieczoru w operze grać rolę Tatiany, ale od rana nie mogłam wydobyć z siebie głosu. Szalałam ze zdenerwowania. Nie wiem, jak barman z hotelu Moritz dowiedział się o moim nieszczęściu, ale przyniósł mi koktajl swojego pomysłu. Przedziwna mikstura, która okazała się cudownym lekarstwem.
Mhm.
Mój głos powrócił natychmiast.
O, to może być y, też lek na teraz, e, jeżeli ona właśnie nie
Zdumiewające. Tego nam trzeba. Przygotuję pani szklaneczkę.
Moje drogie dziecko, to niemożliwe.
chciałaby za ten zaśpiewać.
George nigdy nie podał mi swego przepisu. Uwielbiał trzymać swe tajemnice zawodowe. Mawiał, że czynią go niezastąpionym.
George. <laughs>
Zamierzam przekonać go, by mi powiedział. Jeszcze nie spotkał się z siłą mojej perswazji.
Dobra, ciekawe jak znajdziesz tego George'a. Teraz będzie można. O, tutaj coś mamy. Nie bez powodu mamy te y, znaki. Pewnie. Aha, tutaj będzie cytryna. Tutaj pewnie jeszcze jakaś butelka. My mamy tam butelkę, o. Aha, skrystalizowany miód. Więc musimy go podgrzać, żeby on nie był skrystalizowany, no nie? Pod wpływem ciepła nam się zrobi lejący miód i będziemy mogli go dodać. A z tego co pamiętam, to tutaj właśnie była ta łaźnia, w której... O Jezu. Ci faceci.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Hmm. Myślę, że mógłbym przebić się tędy moim hetmanem. Chyba że...
Widzę, że jednak przeszkadzam.
A więc nie.
Aha, trochę.
Szach w dwóch posunięciach. Może jednak przycisnę go gońcem. Nie ma nic lepszego niż poparcie gońca.
O Jezu.
W porządku. Nie będę panów dalej niepokoić.
No, luźna sugestia, żebyś zajęła się swoimi sprawami, czyli e, odkrystalizowaniem miodu. No tak jak myślałam, włożyłam normalnie ten miód, chociaż myślałam, że on musi po prostu e, leżeć w tej wodzie, ale okazuje się, że ona ma go tylko i wyłącznie e, włożyć do tego, jak to będzie e, ciepłe. Mam nadzieję, że zdążę, bo to tylko chwilę się robi ciepłe. A, Jezu, ale mi... W... O, czekajcie! Coś jest, cały czas jest para. Kilka razy zrobiłam tym ustrojstwem. Mamy y, płynny miód.
Halo? Czy to hotel Maurits?
Recepcja, czym mogę służyć?
Chciałabym rozmawiać z panem George'em.
O,
Jest u was barmanem.
o właśnie.
Połączę panią z barem. Proszę zaczekać.
<laughs> Sprawdziłam dla pewności jeszcze raz ten numer, y, który był na tej broszurze z tego hotelu i okazuje się, że, że to dla George'a, znaczy do George'a.
Chciałabym rozmawiać z George'em.
Z panem George'em?
Hmm, tak. Był barmanem w Mauricu w latach pięćdziesiątych.
Nie chciałbym pani rozczarować, ale pan George nie pracuje już od dłuższego czasu. Ale o co chodzi?
Och, musimy...
Powiedziano mi, że tylko pan George zna recepturę pewnego niezwykłego koktajlu.
Właśnie. Musimy ją poznać.
Koniecznie muszę znać jego skład, to sprawa życia i śmierci.
Dosłownie.
Chętnie bym pomógł, ale stary George znał mnóstwo przepisów, był najlepszy w swoim fachu. Zostawił nam swoje receptury, zanim odszedł. Gdyby zechciała pani powiedzieć, o który konkretnie pani chodzi?
Blue Helena.
Cóż, nie wiem. Mówił pan, że jest ich wiele.
Tak, Paris Picking Shuffle, Deep Green Secret, Boko Boko, Blue Helena, Red Mambo.
Boko, boko.
Helena? To ten! Blue Helena!
Dobrze, niech spojrzę. Blue Helena, miarka wódki, miarka Blue Curacao, miarka miodu, plasterek cytryny i lód. Wstrząsnąć i gotowe.
Doskonale. Bardzo panu dziękuję. Niezwykle mi pan pomógł.
Aha. Miarka miodu, miarka Blue Curacao. Um, który to był przycisk, to pojęcia nie mam. A, na klucz basowy, czyli to. Drugi od lewej. I teraz trzeci od lewej. Ta, na pewno, kto by y, na to wpadł. Niestety musiałam się posiłkować y, instru... No i wyszłam z tego. Ciekawe, czy to jest zapisane. O, chyba się udało.
Mój głos!
O ja. No właśnie, to jest to, co chcę wam pokazać.
Mój Boże, to okropne, przerażające. Nie wierzę własnym uszom. Blue Helena jest bezsilna. Nie działa na głos starej kobiety.
No co ty, przecież było piękne.
Pani głos jest doskonały.
Jezu, to było piękne.
Proszę w siebie uwierzyć. Musi się pani rozgrzać, to wszystko. Po tylu latach to normalne.
No dokładnie.
Nie, nie. Dziękuję za twoje poświęcenie. Naprawdę nie mogę wyjść na scenę z tak słabym, żałosnym głosem. Moje wykonanie byłoby tak bardzo słabe. Otrzymałabym fatalne recenzje.
Musi pani tylko odzyskać pewność siebie, prawda, James?
Z całym szacunkiem, madame, ale wydaje się, że pani głos jak żeglarz powrócił po latach.
Bądź cicho, James, zasmarkany Lizusie.
No, taka prawda. Ej, on nie jest Jezusem, on mówi prawdę. No ale niestety na tym musimy zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam no i tak nadzieję, że nie będzie zbyt długi. Jakoś go potnę, bo bardzo długo kombinowałam tutaj z tym Blue Helena.
Aż w końcu i tak y, okazało się, że musiałam niestety skorzystać z poradnika, bo było to dla mnie zbyt trudne, a nie chciałam aż tak długo y, kombinować, siedzieć i, i sprawdzać tego wszystkiego. E, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i w następnym odcinku w końcu zobaczymy, jak nasza Helena Romański śpiewa. Zobaczymy i usłyszymy. No i może poznamy kogoś jeszcze. Dziękuję i do następnego razu. Pa, pa, pa!